Hej, hej, jesteśmy.
Dobra. Hello.
Halo, halo, witam Was bardzo serdecznie. Witamy Was na dzisiejszym live Transformacja A T P. Jesteśmy certyfikowanymi ekspertami metody Work Smart Not Hard i trenerami procesowymi w trakcie certyfikacji. Ja jestem Karo, uczę jak od zera budować brand na Facebooku oraz jak być sobą w stu procentach. Ze mną jest Daria, <laughs>
Uczę jako StreamYard wyprzedzić konkurencję. Witajcie.
Kania
Cześć, witajcie, uczę jak budować zespoły na wartościach.
i Aleks. <laughs>
<laughs> Witajcie. Cześć. Uczę, jak inwestować energię i czas.
Chciałybyśmy tutaj dzisiaj właśnie się z Wami podzielić mm, naszą transformacją, ale zanim do tego przejdziemy, tak, to co to oznacza właśnie edukacja po wyniki? E, wiele osób tak em, praktykuje, że tak powiem, szaforozwój, e, bądź jeździ na, z warsztatów na warsztaty bardziej pod, po to, żeby je kolekcjonować i tak naprawdę nie osiąga żadnych konkretnych wyników. E, tak, a tutaj e, edukacja po wyniki, co to oznacza? U B nie ma czegoś takiego jak szaforozwój czy jak kolekcjonowanie warsztatów, ponieważ Bea Bartlay jest międzynarodowym trenerem biznesu i rozwoju osobistego i uczy nas na, na swojej praktycznej wiedzy właśnie, jak osiągać wyniki. Czyli podzielimy się właśnie tym, co się u nas zadziało w ciągu ostatniego roku. Kochani, dołączacie tutaj do nas, więc przywitajcie się z nami również, napiszcie, skąd nas oglądacie i wysyłajcie nam ogromne, ogromne, wielkie serducha. I napiszcie, jak wygląda wasz rozwój w tym minionym, minionym roku. Czy robiliście sobie jakieś podsumowania, czy, czy nie praktykujecie tego? Napiszcie, interesuje nas tutaj bardzo, jak to u was, jak to u was wygląda. Kochani, więc przechodzimy do, do naszego podsumowania. Dlaczego ta edukacja po wyniki jest tak ogromnie ważna, właśnie się dowiecie. Przygotowałyśmy osiemdziesiąt jeden punktów, czego nauczyłyśmy się w tym roku, ale no za dużo tych punktów, więc każda z nas przytoczy dziesięć punktów, czego nauczyłyśmy się w sumie, tak? Więc dowiecie się dzisiaj od nas czterdzieści punktów, które wyniosłyśmy podczas tego roku w Akademii Trenera Procesowego u Beatrice Bartlay. Może zaczniemy od Kani. Dziel się. <laughs>
Tak jest, moi drodzy, zaczynam z pierwszą dziesiątką, a więc nauczyłyśmy się obsługiwać ClickFunnels, procesowanie ludzi, budowanie autorytetu na bazie autoprezentacji i bio w cyfrach niezbędne do pracy w teamie, określenie awatara niezbędne w sprzedaży, tworzenie grafik, praca z Canva i Trello przy budowaniu własnego brandu i marki na Facebooku, autoanalizy, moderowania warsztatów, przygotowania materiałów kursowych, pisanie e-booków i pisanie ofert pod awatara.
Dawajcie wielkie, wielkie serducha. Daria!
Kania wystrzeliła z karabinu, słuchajcie. E, nauczyłyśmy się, <laughs> słuchajcie, nie wiem, czy mi ten karabin wyjdzie, ale postaram się. Praca na kodeksie, e, prowadzenie live według skryptów, tworzenie grafiki, praca z, w Canva i Trello, autoanaliza, nagrywanie wideo, analiza i planowanie w Excel, e, e, teach, watch your pitch, tak, to uczę tego, czego sama e, umiem, tak, i wdrażam w codzienną praktykę. dwadzieścia narzędzi, narzędzi Work Smart Not Hard, metody e, Beatrice Bartlay, praca z agendą i pomoc w odkrywaniu talentów, to wszystko.
Uuu. <laughs> Mega.
Aleks. <laughs>
Moi drodzy, przede wszystkim praca na zadawaniu otwierających pytań. To niesamowite ważne w budowaniu i z ludźmi. Mentorowanie w ogóle jeden na jeden, tak? Oczywiście nie, nie udałoby się nam tutaj pracować w zespole, jak i w pojedynkę, gdyby nie kalendarz i lista to do, gdzie wymiatamy, słuchajcie, wymiatamy, tak? Mamy założone kanały na YouTube, które stały się naszym narzędziem do takiej pracy, budowania brandu naszego, do naszej pracy tutaj zespołowej, czy nawet prowadzenia naszych biznesów. Zarządzanie relacjami, tak, by w czterostopniowym modelu operować nie tylko online, ale i offline. No i oczywiście przede wszystkim serwisowanie, tak, różnych kanałów komunikacji, bycia w kilku miejscach naraz równolegle, dzięki narzędziom, które tutaj właśnie mamy, no i też przede wszystkim umiejętności budowania relacji z Facebook i Insta Stories czy Link, LinkedIn Stories, które pozwalają nam na zwiększanie zasięgów, tak? Nagrywanie wideo, prowadzenie w ogóle live'a w oparciu o konkretną strukturę, aby rzeczywiście z wartością dawać właśnie tutaj materiał światu. No i co? No i przede wszystkim też praca z celami i praca w ogóle w zespole, tak? Czterech różnorodnych kobiet o różnych osobowościach. Tadam! <laughs>
Mega. To teraz moje tutaj dziesięć punktów, które żeśmy się nauczyły.
Lecisz.
E, więc słuchajcie, co jeszcze? Co jeszcze? E, uważność. Mm, uczyłyśmy, nauczyłyśmy się również słuchanie drugiego człowieka.
em, prowadzenie klubów Work Smart Not Hard, czy mentorowanie na grupach, pasjonat, me-, ambasador, ekspert oraz certyfikowany ekspert.
Mhm.
Em, praca z celami, e, opieka i prowadzenie grupy, cierpliwość, słuchajcie, <laughs> e, narzędzia, narze-, narzędzia Work Smart Not Hard, e, pomoc, e, pomoc ludziom w odkrywaniu, e, ich talentów, e, oraz niemożliwe, e, jest możliwe. E, więc kochani, jak to u was, jak to u was? Dajcie nam wielkie, ogromne serducha, ponieważ naprawdę mega, mega, mega drogę pokonałyśmy przez ten, przez ten, e, rok bieżący, ale już teraz zaczyna się kolejny rok, więc, e, nabrałyśmy rozpędu. O, cześć Bi, super, że tutaj dzisiaj z nami jesteś.
Mhm.
E, nabrałyśmy rozpędu i lecimy, lecimy dalej, ale Bi nam tutaj nie popuszcza i nam cały czas przykręca, przykręca tą śrubę, e, że no, powiem wam, łatwo nie jest, ale, ale dlatego właśnie osiągamy te efekty i dlatego osiągamy wyniki, e, ponieważ, ponieważ Bi wie, e, i umie z nas wydobyć właśnie, e, te diamenty, oszlifować te diamenty, e, i, i, i co dalej? Słuchajcie, co dalej? Więc od razu chciałybyśmy tutaj mm, powiedzieć Wam, em, co, e, co możecie wziąć dla siebie właśnie z Akademii Trenera Procesowego. E, I tutaj chciałabym przytoczyć Wam, chciałybyśmy, e, przytoczyć Wam właśnie, e, takie trzy, trzy punkty, e, co właśnie na Akademii Trenera Procesowego między innymi, bo tych punktów jest dużo, ale link do Akademii Trenera Procesowego będzie zamieszczony albo u góry, albo na dole w komentarzu, więc też będziecie mogli sobie się z tym wszystkim zapoznać. Więc, em, czego nauczycie się na Akademii Trenera Procesowego między innymi? Jak przygotować program wystąpienia, e, bez, e, opierania się na prezentacji w PowerPoincie. E, będziecie, em, umieć, mm, mieć, e, nauczycie się prezentować swój, e, swój biznes, swój produkt, mm, negocjacje w biznesie oraz, em, nagrywanie filmów, obrabianie tych filmów. E, i wszystkie też te punkty tutaj, które Wam, em, wymieniłyśmy. Tak więc nie czekaj, nie zwlekaj, tylko właśnie czas jest tu i teraz na Ciebie, na to, abyś i Ty, e, zaczął się rozwijać. Po co? Po to, aby osiągnąć swoje wyniki, aby osiągnąć swoje marzenia, swoje cele i po prostu cieszyć się życiem, cieszyć się szczęściem, e, ponieważ gdy osiągamy, osiągamy nasze sukcesy, czujemy mega wielkie szczęście, e, i Praca w teamie daje nam też tutaj mega efekty, a Wy będziecie mogli tego wszystkiego właśnie doświadczyć na warsztatach A T P. Już, już kochani, mówię Wam dokładnie, kiedy to będzie, więc od czwartego do ósmego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego, wtedy będzie pięciodniowy, pięciodniowy kurs Akademii Trenera Procesowego. Dziękujemy Wam bardzo, że byliście dzisiaj z nami i mogliśmy podzielić się z Wami naszymi osobistymi osiągnięciami. To też jest jedna z umiejętności, aby celebrować właśnie swoje sukcesy. Dziękujemy Wam, życzymy Wam mega fantastycznego wieczoru i do usłyszenia w sieci niebawem.
Pa!